Rano też?
Rano też. Cieplutko.
O, jakiś
O! No właśnie, o, poza Marcinkiem.
No jest.
Ja myślałem, że to jest...
No co, ty nie widziałeś?
Nie. O kurwa.
Rób drogę. Pokażcie to było.
O! Ej, to ja to lubię skoczyć, a nie jakieś... O! No właśnie, nie da się to ubrać. Czekaj. Tydzień później będą mieli już połamane. Szkoda rąk. Wow.
Zajebiście.
Jak kuje jebany. Znaczy...
Chłopie, to ja mam nogi pokaleczone, jak przychodziłem sobie się kąpać jak w lód i rozwalałem młotkiem i wiesz, i z buta. Powiem ci, Jacek, byłem tu we wtorek, kurwa. Umówiłem się z kumplem, nie? Takim wieczorem.
Nie przyszedł.
Słuchaj, wieczorem. Nie, przyszedł, ale się spóźnił zajebiście. Ale zanim się spóźnił, to policja się zainteresowała. Co ja tu robię?
No jak to co?
Kurwa, jak powiedziałem, że się chcę kąpać, samochód mi przeszukali, kurwa.
Szykuję się do gwałtu.
Telefon. Kurwa. Może się tak niepotrzebnie się dałem, ale wiesz, nie wiedziałem, czy mam z nimi walczyć.
No ale co się masz nie dać? No Jezu, jak chcą, to cię przesłuchają, mają podstawy.
No jest zasada, kurwa, nie, ale telefon nie.
Ja kiedyś rozmawiałem z policjantem, jeżeli mają jakiekolwiek podejrzenie, a podejrzenie mogą mieć zawsze.
No.
Bo, nie wiem, krzywo się popatrzyłeś, bo zamiast dać dokumenty, to najpierw się zastanowiłeś, tak? I już było podejrzenie, że może coś ukrywasz. Wszystko jedno. Oni z tego wyjdą. Przeszukać samochód ci mogą, telefon mogą ci przeszukać. Zatrzymać ci też mogą, <laughs> wiesz o tym. <laughs>
Słuchaj, no. Nie wydaje się, że mogli przeszukać telefon. Kodeks postępowania karnego mówi, że musi być nakaz. Albo muszą uzyskać nakaz w jakimś czasie, bo to czy nie...
Ale jak jest podejrzenie, człowieku, to wiesz, no to jest tak jak...
Nie no, ja wiem, bo to by paraliżowało działalność policji w ogóle.
Jechałem kiedyś... No, jechałem kiedyś do Szczecina.
Jakby tak nie było.
Ja chyba nawet z Małgośką jechaliśmy. I nagle blokada na drodze, wszystkich przeszukują. Bagażniki, wszystko. Bez niczego, po prostu. Proszę wysiąść i cześć. Jest jakaś akcja. I to jeszcze w czasach, kiedy wiesz, nie było CB, nie było takich komórek popularnych, że po prostu dojeżdżasz w pewnym momencie korek, wszyscy na bok, zaglądał do środka i zaglądał do bagażnika. Co państwo wieziecie? A my jakieś czasy czy coś, nie pamiętam.
Ale ten wykąpał się, nie?
A już dobrze.
Wykąpał się, nie jakaś lodu.
Tak? Nowy? <laughs> Wczoraj było też jakiś nowy chyba osób kilka. Tak wchodzili na moment, a zimno i wychodzili.
Tak?
<laughs> No. Ja sam jakaś dziewczyna była. A ktoś robił zdjęcia, więc coś będzie, ale straszna jakaś taka zabidzona chuda była. O. I słońce.
To sobie skupiłem się.
Tak. Właśnie się zastanawiam, dlaczego jeszcze nie urwaliśmy. Wow. Kurczę, oprzeć się jest ciężej teraz.
Nie można.
Ty się za mocno nie opieraj, bo masz ten cienki lód.
No to przykro, no, ja po 5 minut.
Ah.
6. Siedziałem po 6, 6,5, nie? Maksymalnie.
Ramionka. O Jezu.
Czuję się szczupły.
<laughs> Bogaty, inteligentny, zdrowy.
Ty, no ale waży kurwa 50 prawie, ja kurwa to naprawdę. No przebiegłem po 3 kilo. Nie ma drążku się nie.
No właśnie też więcej niż 3 jakoś ciężko nie mogę.
I pompą cię. I pompą cię.
Koło 3 jestem w stanie biegać.
Jak byłem szczupły, to biegałem po 8, nie? Ale to już wiesz, stopę liczyć.
Za tydzień to już lodu nie będzie, nie?
Może być jeszcze.
Może nie być, bo już ma być kurczę coraz cieplej. 8-9 stopni w dzień. No.
Może być, woda, ale woda się tak nie nagrzewa.
<laughs> Nie no, woda się tak nie nagrzewa, ale wiesz, jak słońce jest.
Ale grzeje, no to jest najgorsze słońce. Jak nie ma słońca, to się dłużej trzyma.
Już pękasz, stary.
Ale jest tam to pół centymetra.
<laughs> Jest, może nawet koło centymetra i to jest tylko od wczoraj.
Było takie jak przyjechaliśmy, że on szybko wczoraj. Tak ja wiem, bo jak ja byłem w Sylwestrach, to w ogóle też lodu nie było.
No.
Kurwa, bałwana lepiłem igle w święta.
No jest. Pół centymetra ponad nawet to jest. No i ramionka mnie teraz bolą. Czuję, cała reszta okej, a ramionka słabo.
No i od razu zobaczę.
No właśnie, może to jest też sposób. Bo wcześniej moczyłem też od początku, a wczoraj zamoczyłem później i miałem to samo, nagle po chwili ból. I dzisiaj to samo. A nogi już kompletnie luksio. Ale super, nie wiem, zaraz się gdzieś wypuszczamy. W jakimś parku albo gdzieś.
Ja też ten spacer idzie. No to wiesz, no ale za dużo się nie zimno.
Nie, nie, poza tym ja wczoraj też myślałem, a wiesz, 4-5 stopni się pokazało, mówię, idziemy. Ale taka była chłodna, taki dziwny, taka wilgotna, ten powietrze tak, wiesz, w gardło wchodziło, mówię, spierniczamy do domu, bo dzieciaki zaraz zaczną kaszleć od tego.
Złudne. Nie, wczoraj się.
I tak chwilę połaziliśmy i do domu. A dzisiaj może, ci nie wiem, może do Parku Szczęśliwickiego pojedziemy.
Kolejka?
Wiesz co, nie, kolejka to pewnie nie działa jeszcze, ale połazić po prostu.
No tam.
Bo tam. A na kolejce byliśmy jakoś w maju w zeszłym roku, super było.
No też byśmy.
Superancka ta kolejka, natomiast połazić gdzieś, żeby nie po Pruszkowie, bo przecież po Pruszkowie to na co dzień to.
No tak, to jest blisko. Dobra, ja bym tak około 6.
Już jest szósteczka?
No.
Kurczę, szybko czas leci.
No.
Chyba że tak jak ci tutejsi wolisz drugi raz wejść.
Wiesz co, chyba nie. Im krócej siedział, to tak.
<laughs> Oni wszyscy po dwa razy wchodzą przynajmniej.
Wiem, wiem, ale mi szczypią już nogi, wiesz? O. 7, 2.
Nie, bo pewnie te.
Włodek, wychodź.
Zanim się weszło, to wiesz. Zobaczę też. Ła!
No, mięśnie brzucha widać. Nie, jak ubrania mam. Co za siłę.
Od siatkówki.
E?
No, graliśmy z takimi zboczeńcami. Dwóch ich było. Reszta to słabizny. Znaczy słabizna, no na naszym poziomie, ale dwóch to ja jakoś tak zawodowo przyjąłem piłeczkę z ataku, to <laughs> zwariowałem.